Ej, tego nie kopcz! Chodź tutaj do mnie.
Co jest, prezesie?
Co jest, ziom?
To jest z wami, chłopaki.
No kurwa, spoko jest, o co ci chodzi, ziom.
Gitara gra, jak zwykle.
No, to kurwa dobrze. Sprawa jest do zrobienia.
Jaka kurwa sprawa, ty?
Kurwa, ty! Nie zadawaj pytań, mówię ja. Ty słuchasz, okej?
Okej, no dobra, już wyluzuj, słucham.
No, kawałek trzeba nagrać, rozumiesz? Jeden z drugim. Łapce daki, łobuzy, obiboki, lenie.
Me! Me! No co ty, kurwa, ty?
Kawałek macie nagrać dla mnie. Jeden z drugim.
Ej, dobra, ty, ziom, jaki kawałek, kurwa, o czym kawałek, co za kawałek, e?
Jak to kurwa o czym? O piździe!
O piździe?
O cipie!
O cipie?
Cipie?
Wiesz, co to jest kurwa pęknięty jeż?
Uuu, nie, ziom, tylko nie to, proszę cię.
No, i o tym masz nagrać, ziomuś!
Okej, 2 punkty dla ciebie, buchu!
Jestem tu! <laughs>
To jest remix.